Cześć kochani, witam Was w kolejnym mamowym vlogu na moim kanale i słuchajcie, jak mogliście zauważyć, tych mamowych vlogów przez jakiś czas nie było. Słuchajcie, działo się tyle dobrych i niekoniecznie dobrych rzeczy. Jakoś nie czułam takiej potrzeby, żeby te mamowe vlogi nagrywać, ale teraz stwierdziłam, że Wam nagram. Mamy początek grudnia, byłam dzisiaj w Pepco, kupiłam rzeczy takie, wiecie, świąteczne, także będzie mini taki haul świąteczny z Pepco. I słuchajcie, opowiem Wam może trochę, co u nas się działo. Po pierwsze, byliśmy w Rzymie na początku października i słuchajcie, udało nam się na ostatni moment praktycznie tam polecieć, bo później już jak wróciliśmy, to zarówno w Rzymie zwiększali obostrzenia i tak samo było w Polsce, praktycznie jak wróciliśmy, to chwilę później zaczęli ograniczać te wszystkie wyjazdy, poruszanie się i tak dalej. Także udało nam się, wycieczkę zorganizował mój mąż, czyli ona nie była gdzieś tam z biura podróży, tylko sam po prostu znalazł loty, zarezerwował, wiecie, parking, zabukował hotel i tak dalej. I słuchajcie, lecieliśmy z małym, także to też było nie lada wydarzenie, nie lada wyzwanie. Też było dużo stresu w związku z tym, dlatego że ja nie wiedziałam do końca, jak nasz mały to zniesie i jak to, wiecie, wszystko pójdzie, no bo jednak lot samolotem, w ogóle my lecieliśmy z Berlina, więc dzień wcześniej, wieczorem jechaliśmy do Berlina. Tam się przespaliśmy, o chyba 4 rano wstawaliśmy, bo musieliśmy jechać jeszcze odstawić auto na parking, potem się dostać, wiecie, na lotnisko, odprawa i tak dalej, także dla mnie było mega dużo stresu. Ja aż sobie musiałam kupić tabletki takie na uspokojenie, bo ja w ogóle nie lubię latać samolotem. Także wzięłam sobie te tabletki, no i już jak przeszliśmy odprawę, no to już było w ogóle wszystko cacy super, no i już potem byłam zadowolona, mały się spisał, trochę płakał nam zanim weszliśmy do samolotu, bo wiecie, to jednak długo trwa. On też został wybudzony jakby w środku nocy. Tak to miał humor dobry, ale już przed wejściem do samolotu, no to był zniecierpliwiony i tak jak myśleliśmy, że w samolocie zaśnie, no to on zasnął <laughs> dopiero pod chyba pół godziny przed lądowaniem zasnął.
Tak, ale naprawdę poszło tam w Rzymie w ogóle było też na maksa super, mieliśmy mega fajną pogodę, takie wiecie, 22 stopnie, 23 stopnie, słoneczko, tak, także na zwiedzanie, na spacerowanie było idealnie. Włoskie jedzenie to jest w ogóle petarda, byliśmy tak zadowoleni, że na pewno powiedzieliśmy sobie, że jeszcze tam wrócimy. Później jak wróciliśmy, no to słuchajcie, ja byłam w szpitalu, no i później co? I później niedaleko później zachorowaliśmy, także <laughs> słuchajcie, nagle się zrobił grudzień. Teraz już są przygotowania do świąt i to już jest w ogóle taki mega, mega fajny czas dla mnie, bo ja 7 grudnia mam urodziny i to dla mnie jest taki czas naprawdę już oczekiwania na święta, świętowania urodzin. W ogóle w tym roku będzie super, no bo wiecie, nasz mały to już jest taki bardziej kumaty, teraz akurat śpi, ale jest taki, wiecie, bardziej kumaty. No i zobaczymy, jak on będzie reagował na te prezenty i na to wszystko. Kupiliśmy mu już kuchnię tą z Lidla drewnianą pod choinkę. Znaczy Mikołaj mu kupił. I zobaczymy, czy będzie zadowolony. No mamy nadzieję, że tak. No i słuchajcie, nie będę po tym długim wstępie, <laughs> nie będę już się rozgadywać. Pokażę Wam, co kupiłam w Pepco. Będę Wam wykładała tutaj na stół rzeczy, które kupiłam. Tam na niani widać małego jak śpi. I słuchajcie, tak. Po pierwsze kupiłam obrus, bo w sumie to nie mam takiego obrusu, takiego wiecie, typowego, takiego świątecznego. No i ten w sumie obrus też taki typowo świąteczny nie jest. On jest połyskujący, ale też jest taki bardzo, bardzo elegancki, że będzie można go wykorzystać też na różne inne uroczystości, wiecie, w domu, jak jakieś tam odbywają. On ma wymiary 140 na 300 centymetrów i kosztował 30 zł, także moim zdaniem mega dobra cena, a obrus jest naprawdę spoko jakości. Myślę, że za taki obrus w Home & You byście zapłacili stówkę lekko. Słuchajcie, teraz miałam chwilę przerwy, bo akurat przyjechał kurier. No i w międzyczasie Jasiu się obudził, także mam nadzieję, że tutaj za bardzo tego nie będzie przesuwał. Postaram się zatem pokazać szybciutko resztę rzeczy, które kupiłam. Kolejna rzecz to jest taka podkładka, nie wiem z czego to jest, jutowa chyba, czy coś, ale właśnie ja mam często taki jasny, biały obrus wywieszony tutaj na stole. Ktoś tutaj się dobrał do mamy komóreczki, tak, dziękuję. Często mam taki biały obrus. No i wiecie, to będzie pasowało, to raczej tam gdzieś tam postawię z Tyłu, gdzie mam świecznik i gdzie mam kwiatki mi tam stoją, to to po prostu będzie służyło jako taka dekoracja. Kolejna rzecz to jest taki patyk dekoracyjny, nie wiem jak to się nazywa fachowo. Jasiu, nie ruszaj proszę. I to jest taki lekko oszronione takie coś i ja sobie to wsadzę za lustro w korytarzu, bo po prostu teraz tam mam takie jesienne liście, ale wiecie, że już taki zimowy klimacik się zbliża, to to będzie pasowało akurat idealnie. Kolejna rzecz to są bombeczki i to są w srebrnym kolorze, mniejsze, większe, z brokatem, takie a la kule dyskotekowe albo gładkie i też są jeszcze matowe. Ja już, słuchajcie, mam sporo ozdób świątecznych, także to po prostu jest jako takie, wiecie, dokupienie tylko jakichś brakujących rzeczy. Teraz stwierdziłam, że takie mniejsze bombki nam się przydadzą, bo w tym roku będziemy mieli sztuczną choinkę i to raczej będzie taka mniejsza choinka. Wiecie, z racji tego, że Jasiu jest i po prostu no z żywą choinką jest dużo zachodu, a ja przypominam, że my mieszkamy na czwartym piętrze, także wiecie, to trzeba wnieść, a potem trzeba wynieść. Jak te igły lecą, to już jest porażka. I zawsze to jest tak odkładane, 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 dlatego w tym roku będziemy mieli sztuczną, zobaczymy jak zda egzamin. No i właśnie na taką mniejszą choinkę moim zdaniem będą lepiej pasowały takie mniejsze bombeczki. No i też z racji tego, że będzie mniejsza choinka, to musiałam kupić taki mniejszy czubek. No i padło też właśnie na srebrną, my zazwyczaj na biało w połączeniu ze srebrnym, właściwie to bardziej srebrna choinka i niektóre są białe elementy. No, także srebrny czubek będzie pasował idealnie, on w ogóle kosztował tylko 2 złote. A wiem, że w zeszłym roku tak czekaliśmy z kupnem czubka i później jak kupiliśmy choinkę i praktycznie już my kupiliśmy choinkę tam kilka dni przed świętami, to już potem mieliśmy problem, żeby gdziekolwiek dostać czubek na choinkę. Po prostu byliśmy wszędzie i nigdzie nie było czubków. I słuchajcie, ostatnia rzecz z takich świątecznych dekoracji to jest to bieżnik. I to już jest bieżnik taki typowo świąteczny, w taką jodełkę, tutaj takie jakieś szlaczki, gwiazdki namalowane, jelenie. Także moim zdaniem będzie mega, mega cute wyglądało tutaj na stole. No bo teraz u nas, my wcześniej mieliśmy zawsze tak obrys położony, a teraz z racji Jasia i z racji tego, że często coś tutaj się gdzieś wylewa, rozsypuje i tak dalej, no to lepszy jest bieżnik, bo wiecie, nie trzeba co 2 dni go zmieniać.
Dobra, ja słuchajcie, teraz będę się brała za ogarnianie chaty, bo oczywiście jest burdel na kółkach, jak to zwykle bywa. A nie zdążyłam, <laughs> właściwie chciałam jeszcze posprzątać, zanim mały się obudzi, ale zadzwonił domofon, no i on się niestety obudziła. A idą mu teraz trójki i czwórki, także musiałabym po prostu tutaj trochę ogarnąć, wytrzeć podłogę, pozbierać te zabawki, te wszystkie rzeczy, które tutaj leżą na podłodze, także zapraszam Was do przyspieszenia. I to słuchajcie, będzie wszystko, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli tak było, to oczywiście zostawcie łapkę do góry i napiszcie, czy chcecie oglądać takie mamowe vlogi, bo nie wiem w ogóle, czy to kogoś interesuje, a teraz wiecie, będą przygotowania do świąt i tak dalej. Także może bym coś nagrała. Także to będzie wszystko. W tym filmie zapraszam Was na mojego Instagrama, linka znajdziecie na dole w opisie, a my widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia niedługo. Pa, pa!